Pewnego razu, jak Jezusek był duży Bóg, a ludzie go nazwali Bogiem. Ale pewnego dnia ci żołnierze zaprowadzili go do takiego kościoła. Tam, gdzie źli ludzie go ukrzyżują.
To przedstawia ten rysunek co?
Co?
Co ten rysuneczek przedstawia?
Ten rysunek przedstawia, że za nimi są żołnierze ci i go i
No to pokaż go jeszcze raz. O.
tu jest Jezus.
O właśnie, no i musisz omówić wszystko, wiesz?
Co mówiłam?
No nie mówiłaś.
Mówiłam o żołnierzach i tych.
Ale nie pokazałaś tego.
Pokazałam. Pokazałam.
Nie, Martusia, nie.
Trzymałam tak.